Po raz trzynasty Koło Sojuszu Lewicy Demokratycznej w Bielawie było organizatorem majówki, festynu rekreacyjno-sportowego dla wszystkich, podczas którego każda osoba mogła znaleźć coś dla siebie. I tak zabawy sportowe, występy zespołów ludowych, konkursy plastyczne mimo kiepskiej aury cieszyły się zainteresowaniem mieszkańców miasta.
Mamy dzisiaj zlot motocykli. Jak Państwo widzicie, jestem akurat w takim stroju przebrany, że również kiedyś myśmy w poprzednich latach odbywaliśmy takie zloty. W tym roku postanowiliśmy po raz następny znowu, żeby taki zlot tutaj się odbył. Prezentujemy nowy samochód Straży Pożarnej, a mianowicie chcemy pokazać to, że również w ramach obrony cywilnej miasto dla mieszkańców Bielawy służy pomocą i bezpieczeństwem. Mamy również tutaj wystawy pana Kostka Kawardisa, mamy wystawy pana Budkiewicza, mamy wystawę sześćdziesiąt siedem lat pochodów pierwszomajowych w Bielawie. Również są wystawy, Nestor wystawił tutaj swoje wystawy, swoje prace.
Panie z Dziennego Domu Pomocy Społecznej Nestor przygotowały domowe wypieki, które w trakcie imprezy sprzedawały się jak zwykle bardzo szybko.
Ciasto już poszło nam wszystko, siedem blach. Smalec przepyszny swojej roboty. To jest zasługa Dziennego Domu Pomocy Społecznej
Bo akurat pani Ania jest z klubu, który powstał przy Dziennym Domu.
Nestora.
Pomaga tutaj Dziennemu Domowi. Dzienny Dom właśnie przygotował te wszystkie pyszności, także ciasta, prawie ostatni kawałek został, smalec, także panie naprawdę stanęły tak na wysokości zadania, każdy przyniosły swój przepis, upiekły przepyszne ciasta, zrobiły przepys-, przepyszny smalec.
Dla małych i tych nieco większych chłopców odbyły się pokazy nowego wozu i sprzętu Ochotniczej Straży Pożarnej.
Agregat prądotwórczy, który służy nam do zasilania masztu oświetleniowego, który wysuwa się u góry, aczkolwiek można tutaj podłączyć inne urządzenia elektryczne, którymi można później pracować na akcji. Tutaj mamy pompę do wody brudnej. To przydaje się na, jak już są takie okresy, kiedy na przykład są podtopienia piwnic i tego typu rzeczy, no nie, żeby po prostu tę wodę wydobyć z tych piwnic. Tutaj mamy sprzęt, który nam służy do ratownictwa takiego gdzieś tam, jak są jakieś zawały drzewne, czy na przykład gdzieś tam w budynku coś się stanie, no nie, no to trzeba gdzieś tam przeciąć jakieś belki lub drzewo, no nie, to są do tego pilarki spalinowe łańcuchowe, jak również pilarki spalinowe tarczowe do przecinania metalu i betonu. Tutaj standardowe urządzenie, które służy do gaszenia traw, a ostatnio właśnie tego, tych wyjazdów mieliśmy sporo. No i rok rocznie no jest ich coraz więcej, pomimo tego, że się ludziom tłumaczy, no to jednak jeździmy do tych traw i to jest takie najbardziej e, Potrzebne urządzenie do tego typu działań. Chcieliśmy pokazać mieszkańcom Bielawy nasz nowy samochód, który niedawno właśnie otrzymaliśmy od miasta i żeby po prostu mogli sobie sami zobaczyć, jakim sprzętem działamy, jak jest zbudowany i w ogóle co, co tu się teraz znajduje na tym samochodzie.
E, Czym ten samochód różni się od wcześniejszego?
No zasadniczo tym, że jest nowszy, dużo nowocześniejszy. Jest to pojazd, który ma stały napęd na dwie osie, czyli przód i tył. Jest dużo łatwiej tym wjechać w teren, szybszy jest. Wyposażony jest w dwustopniową pompę wodną, czyli podaje wysokie ciśnienie i niskie ciśnienie. Poprzedni samochód miał tylko niskie ciśnienie, a jest to przydatne przy pożarach na przykład mieszkań, bo można ugasić pożar, ten sam pożar znacznie mniejszą ilością wody, czyli powodujemy mniejsze straty, jeżeli chodzi już o straty po pożarze, czyli nie zalejemy na przykład sąsiada na dole, jest dużo łatwiej, dużo szybciej.
Promocją miasta zajęła się również Bielawska Agencja Rozwoju Lokalnego, która informowała o zbliżających się imprezach plenerowych.
Pracujemy, promujemy Bielawę naszymi wydawnictwami.
Ludzie chętnie tutaj przychodzą?
No, często tak informacyjnie dowiedzieć się, jakie atrakcje są w Górach Sowich.
Na pewno polecam srebrnogórską majówkę. Będzie się coś odbywać w Zamku Książ, bo akurat jest sezon, jest maj, więc są majówki, jest bardzo dużo licznych atrakcji. Zachęcam do wejścia na naszą stronę internetową. Jest coś takiego jak newsletter na miesiąc maj i jest tam opisane co, od kiedy, ile kosztuje i gdzie, gdzie się odbywa.
Pierwszego maja obchodzone jest Święto Pracy. Majówka dla jednych to czas odpoczynku i relaksu, dla innych to kolejny dzień obowiązków.
Przy każdej takiej imprezie jednak potrzebna jest pogoda. Jeżeli jest pogoda ładna, świeci słońce, to wtedy i ludzie przychodzą i, i świętują ten dzień, każdy na różny sposób. Tym bardziej, że no mamy okres majówkowy, jeśli chodzi o długi weekend. Więc część mieszkańców Bielawy i powiatu dzierżoniowskiego wyjechała z Bielawy, część została, ci co zostali tutaj, myślę, że coś miłego dla siebie znajdą.
Jeżeli tutaj chodzi o jednostkę ochotniczą, no to to nie jest praca, no nie, my tutaj po prostu służymy naszemu społeczeństwu, aczkolwiek jesteśmy do dyspozycji dwadzieścia cztery godziny na dobę. Każdy z nas ma swoją pracę, swój dom, swoje tam rzeczy prywatne i działamy tutaj na alarm, nie? Czyli po prostu jesteśmy w domu, robimy sobie coś w garażu, nagle jest alarm, także rzucamy robotę swoją i lecimy tutaj, żeby po prostu pomóc naszemu społeczeństwu.
Z tego, żeby być właśnie między ludźmi, żeby radować się, żeby brać udział. Duży wkład włożyliśmy i to cieszy, bo widzę po paniach, po uczestniczkach, które zadowolone są, że ciasta poszły, także satysfakcja też taka i naprawdę jesteśmy tutaj z chęcią.
Dzień wolny od pracy warto spędzić w gronie bliskich ludzi, świętując, bawiąc się. Podczas trzynastej majówki na nudę narzekać nikt nie mógł, bo organizator zadbał o to, by każdy wyszedł z niej zadowolony.
Na majówkę, gdzie na śpiewem swoim poprowadzi las. Gdy polany zapachną poziomką, macierzanką i słońcem niecnoty, wiatr z podmuchem przeleci nad główką, nad mogiłą powstańców styczniowych. Na majówkę, na majówkę, wyruszamy na rozpoczęty szlak. Na majówkę, na majówkę, gdzie na śpiewem swoim poprowadzi las.